To nie pójdzie ci.
Ale wsadziłem tam.
Bo nie masz ruchu, bo tu musisz podnieść tą klapkę, nie? Ona, wiesz, nie zawsze działa. No. Dawaj inny kabel, przedłużacz.
W samochodzie? No tu leżą gdzieś na tym. Z tamtej strony leży, ta czerwone leżą tam.
Ale w ogóle to nie wiadomo, czy to wejdzie, bo to jest też polska wtyczka, a to jest niemiecka. Nie tak. Działa!